Dawno mnie nie było, ale dzisiaj stwierdziłam, że mam ochotę trochę ponagrywać. Ostatnio nie miałam w ogóle żadnej motywacji do tego, dlatego zrobiłam sobie krótką przerwę od nagrywania filmików na YouTubie, chociaż to też nie jest tak, że jakoś mega dużo ludzi mnie ogląda. Ale stwierdziłam, że dzisiaj pogadamy na temat kanji, na temat jak się ich uczyć, jak ja się ich uczę, podczas gdy będę szykować się do dnia. Wstałam o 10, jest już trochę po 12, więc trzeba się jakoś ogarnąć do życia. No więc może zacznijmy od tego, że nie ma jednego konkretnego super sposobu, który działałby na wszystkich ludzi. Co jest logiczne, ponieważ jesteśmy różni i na każdego działa coś innego. Jeśli chodzi o mnie, no to ja na początku uczyłam się po prostu tych znaków kanji na blachę. Wypisywałam jeden znak po kilka razy i zapamiętywałam jego czytanie. Nadal czasami używam tego sposobu, że uczę się kanji na blachę, bo nie uważam, żeby to był zły sposób. Dla niektórych może być męczący, ale dla mnie jest całkiem spoko. Sposób, jaki ostatnio w ogóle lubię, to po prostu łączenie uczenia się kanji ze słówkami. Czyli po prostu uczę się słówka w zapisie kanji, nie używam żadnej hiragany ani katakany, tylko po prostu zapamiętuję, co słówko znaczy i jak wygląda jego zapis w kanji. Nie zapamiętuję żadnych czytań kanji, tylko po prostu jak to słówko wygląda. Czasem po prostu sprawdzam, co dane słówko oznacza, że jego znaczenie, ale żadnych czytań. Fajnym sposobem jest po prostu także takie łączenie, że jak już nauczę się jednego słówka, to po prostu sprawdzam te kanji, które były w tym słówku, jakie mają jeszcze inne zastosowanie, w sensie w jakim innym słownictwie występuje dany znak. Sposób jest w sumie najlepszy, bo od razu możemy jakby wykorzystywać go w rozmowie i nie dzielimy kanji na N5, N4, N3 i tak dalej, jeśli po prostu chcemy uczyć się stricte pod JLPT. Nie rozumiem też, czemu wiele ludzi nie lubi nauki kanji. Jak dla mnie to jest najlepszy sposób, w sensie najlepsza część nauki języka japońskiego. Kanji jest po prostu cudowne. Uwielbiam kanji i nienawidzę gramatyki. Jeśli miałam cokolwiek wywalić z języka japońskiego, to gramatyka, chociaż wiem, że to jest niemożliwe, to jest taki malutki żarcik. Ale no, jeśli chodzi o gramatykę, to ja cierpię na gramatyce, jeśli chodzi o każdy język obcy. Jeśli chodzi o mówienie w języku obcym, to ja po prostu uczę się rozmawiając z kimś. Uczę się, co czego używać i jak, w jakich sytuacjach. I potem wychodzi na to, że umiem mówić w jakimś języku, na przykład właśnie angielski czy japoński, ale totalnie trudno jest mi wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej. Na przykład właśnie jeśli chodzi o angielski, ja po prostu go używałam w internecie, a jeśli ktoś mi powie na przykład present continuous, to znaczy jak tego używać, to ja totalnie ci nie powiem, co to jest i wytłumaczyć, o co w tym chodzi. Ja po prostu mówię w danym języku. I tak samo mam z japońskim, że po prostu dużo rozmawiam z Japończykami i w ten sposób się uczę. Oczywiście wiadomo, że mam pełno książek do japońskiego i ich używam, więc w jakiś sposób Ci to wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej. Na pewno bardziej niż w języku angielskim, bo angielski to totalnie nie ogarniam tej gramatyki, ja po prostu mówię po angielsku. Jeśli chodzi o japoński, no to już jestem trochę bardziej obeznana w tym temacie. Chociaż jeśli chodzi o język japoński, to akurat ja bardzo męczę się ze znalezieniem dobrego znajomego Japończyka. Jeśli chodzi o mnie, to ja używam HelloTalk i Instagrama, żeby poznawać jakichś ludzi z Japonii. I bardzo często są to po prostu jacyś hości, którzy z jakiegoś powodu myślą, że mieszkam w Japonii i próbują w ten sposób jakby mnie złapać jako klientkę. Chyba wiecie, o co chodzi. A jeśli chodzi o HelloTalk, to bardzo często natrafiam na tak zwanych gaijin hunters. Ciężko jest mi znaleźć jakiegokolwiek znajomego, który nie flirtowałby ze mną, bo bardzo często właśnie piszą do mnie Japończycy, którzy na przykład mogliby być moim ojcem, co to jest trochę niepokojące, bo kiedyś napisał do mnie 50-letni, ponad 50-letni Japończyk, który bardzo chciał mnie zaprosić do Japonii, zabrać mnie do jakichś różnych fajnych miejsc, a kiedy dowiedział się, że w tamtym czasie miałam partnera, no to nagle przestał odpisywać. I tak jest bardzo często, że ci Japończycy chcą ze mną flirtować, a ja muszę to ucinać, bo wiecie, no dud, dud. <laughs> No i potem już w ogóle się do mnie nie odzywają i tracę jakąkolwiek znajomość. Oczywiście mam takich normalnych znajomych, tylko że zauważyłam, że jest taki problem, że właśnie Japończycy bardzo dużo wypisują do takich młodych dziewczyn i po prostu chcą takiej relacji z obcokrajowcem. Nie oceniam, czy to jest złe, czy to jest dobre, ale no tak jest bardzo często na wielu aplikacjach do wymian językowych. Ja używałam kiedyś Speaky, chyba tak się nazywała ta aplikacja, a potem właśnie przeniosłam się na Tandem, już nie pamiętam nazw tych aplikacji, ale potem ostatecznie zostałam na HelloTalk i no, spotkało mnie to na każdej aplikacji i wiem, że nie tylko mnie, bo wiele osób, w sensie moich koleżanek, też się na to skarży. Była jeszcze jedna aplikacja, o której mówili na serwerze na Discordzie, na który bardzo zapraszam, jeśli chcesz dołączyć na serwer mój na Discordzie, gdzie wspólnie uczymy się japońskiego i się poznajemy. Możesz poznać tam wiele osób o podobnych zainteresowaniach, to pisz do mnie na priv na Instagramie i ja Ci podeślę link. No ale wracając do tematu.
Już nie pamiętam, jak nazywała się jeszcze aplikacja, ale chciałam ją zainstalować, a potem <laughs> dużo dziewczyn powiedziało, że dużo Japończyków wysyła im różne zdjęcia, możecie się domyślić, to po prostu zrezygnowałam z tego, no bo to nie jest coś, co ja bym chciała oglądać. I nie mówię, że tak robią tylko Japończycy, bo wiem, że to problem każdego kraju, każdej narodowości, no ale trudno jest po prostu spotkać kogoś do rozmowy. Nie wiem, gdzie mogłabym poznać więcej takich znajomych, z którymi mogłabym pisać sobie po japońsku. Ale u mnie na serwerze, na Discordzie można pisać po japońsku. Mamy strefę, w której rozmawiamy tylko w języku japońskim, więc jak chcesz trochę się sprawdzić, to serdecznie zapraszam. <laughs> No, ale właśnie kanji uczę się poprzez naukę słownictwa i poprzez pisanie z Japończykami. Myślę, że to jest najlepszy sposób na to, żeby po prostu zapamiętywać kanji, takie, które są po prostu przydatne i używane w języku japońskim na co dzień. Jeśli oczywiście nie chcesz się uczyć stricte pod JLPT, bo wiadomo, że jeśli chodzi o JLPT, no to trochę będzie inaczej. Fajnie jest sobie jakby kategoryzować naukę, że N5, N4, N3, N2, ale jeśli zależy Ci bardziej nie na egzaminie, a po prostu na tym, żeby używać język japoński, no to po prostu musisz znaleźć sobie kogoś, z kim tego japońskiego będziesz używać. Wiem, że na początku może to być trudne, bo wiadomo, że na początku umiemy tylko hiragana i katakana i tam może niewiele kanji, ale nie jest to niemożliwe, po prostu dłużej będziesz odpisywać tej osobie, bo musisz sprawdzić każde słówko i może ewentualnie znaczenie kanji, jak po prostu tego chcesz. I myślę, że to chyba jest właśnie najlepszy sposób na naukę kanji, że po prostu zapamiętujesz słówko nie w zapisie w kanie. Oczywiście warto czasem sobie jakieś kanji na blachę po prostu wyuczyć się, ale na dłuższą metę może być to dla Ciebie męczące. Ja po prostu lubię ten sposób i lubię uczyć się czegokolwiek na blachę, bo z jakiegoś powodu jest to dla mnie najłatwiejsze, ale wiem, że nie każdy tego lubi, nie lubi w taki sposób się uczyć, ale po prostu lubi uczyć się w taki bardziej pożyteczny sposób, że wie, że mu się to przyda, a nie czy, że uczy się na blachę i może się przyda, może nie. Ja jestem po prostu taką wariatką, która lubi wiedzieć wszystko o Japonii i o języku japońskim.
I tak wyglądam już ogarnięta na dzień, nie straszę. <laughs> Zapraszam na mojego TikToka, na mojego Instagrama. Jak chcesz dostać się na serwer na Discordzie, to napisz do mnie w wiadomości prywatnej na Instagramie. No i do zobaczenia, jak kiedyś coś znowu ewentualnie nagram.